Szanowni Państwo, w imieniu redakcji Gazety Uniwersyteckiej zachęcam do zapoznania się z najnowszym wydaniem naszego uczelnianego czasopisma. W numerze grudniowym relacja z dziewiątej edycji Nordic Focus Festival, artykuł na temat sześćdziesiątego Biennale Sztuki w Wenecji, relacja z Ogólnopolskiego Seminarium Filmowego Polskiej Federacji D K F-ów, artykuł biograficzny o profesorze Wacławie Szybalskim, światowej sławy naukowcu, doktorze honorowym wszystkich trzech uczelni Fahrenheita, wywiady z profesorem Wojciechem Woźniakiem i Martą Szaszkiewicz, artykuł na temat piosenki świątecznej Radia Mors, przegląd wydarzeń z życia uczelni, życzenia świąteczne od zespołu rektorskiego oraz kolejna krzyżówka. Zapraszam do lektury.